Miejscu zbrodni, a uszedł z życiem, wie wszystko o sprawcach i że są też inni świadkowie, którzy ukrywają tę wiedzę.
Panie redaktorze, akta postępowania zawierają prawie sześćset kart. W tej sprawie policjanci przesłuchali prawie dwieście świadków. Wykonali około trzystu szkiców i tablic poglądowych. Osoba postrzelona, a która przeżyła tego krytycznego dnia, była w tej sprawie przesłuchiwana i dosłuchiwana kilkakrotnie. Niemniej jednak nie wskazała ona nigdy, kim jest sprawca.
No właśnie minęło tyle lat, że tylko możemy liczyć na jakiegoś świadka, na jakąś informację, która by tą sprawę ruszała, bo ta sprawa właściwie, mówiąc nieładnie, umarła.
Tak, w ostatnim okresie komendant tutaj wojewódzki Podlaskiej Policji powołał specjalnie grupę Wydziału Wywiadu Kryminalnego. Jest to grupa wybitnych ekspertów, którzy będą raz jeszcze analizowali całe materiały i całą tą sprawę. Mam nadzieję, że po dzisiejszym programie odezwą się właśnie tutaj głosy osób, które wiedzą cokolwiek w tej sprawie.
Łódź. Wrzesień dwa tysiące ósmy rok.
Nie przestajesz mnie zadziwiać. Spalił się twój ulubiony pub, czy dopadły cię wyrzuty sumienia?
Czujesz?
Co?
Zapach.
Kadzidło.
Mhm. Bardzo ważne. Wzbudza zaufanie.
Masz jeszcze jakieś inne ciekawe spostrzeżenia?
Bardzo niegustownie zaczęłaś się ostatnio ubierać. Musisz to zmienić. I ten makijaż.
Nie wiem, czy pamiętasz, ale tę kurtkę sam mi kupiłeś.
Mam dla ciebie coś skromniejszego. Właśnie objąłem parafię i musisz zacząć się stosownie ubierać.
Robisz karierę. Skończyłeś już z wolontariatem?
Zamierzam się przebranżowić, ale wciąż nie przestaję wierzyć w ludzi. Dobroć i współczucie. Szczególnie w tych podłych czasach, kiedy wszyscy tracą zaufanie do banków. To prawdziwy kapitał.
Nawet przez chwilę nie pomyślałam, że przyszedłeś tu zrobić rachunek sumienia.
Nie doceniasz mnie, szkoda. Zawsze chciałem pomagać ludziom.
Tak. Uwalniać ich od ciężaru pieniędzy.
Nie rozumiesz ludzi. Szczególnie starych. Ich dobroć po prostu mnie wzrusza. Zamierzam zostać ich pasterzem.
A, powierzenia. A najlepiej jeszcze, żeby dali ci upoważnienia, co?
Jesteś cyniczna i wyrachowana. Dlatego zrobimy to razem. Czekam w samochodzie. Babcia zostawiła. Po mszy. Skleroza. Wszystko gubi. <laughs> Chodzę i zbieram po niej. Pani też niech uważa.
Proszę pani, to jest złoty człowiek. Nawet pani nie wie, ile on ludzi uzdrowił. On ma dar. Może mi pani wierzyć.
Ma dar? Co pani powie?
Na pewno nie chcesz już uzdrawiać? Ludzie wciąż na ciebie czekają.
Od dzisiaj leczymy duszę. To jest bardziej nieuchwytne.
Ale pan ma dar. Niech pan tego nie zmarnuje.
Przestań. Mam lepszy patent.
To dla mnie?
Gustowny prezent. Myślę, że będzie pasował. A tu stosowne dodatki.
No, wiedziałam, że chcesz coś zmienić w swoim życiu. Mówiąc między nami, to prowadziłeś się dosyć podle. Ale dlaczego mnie w to wciągasz? Ja byłam grzeczną dziewczynką.
Na pewno też masz coś na sumieniu. O, zaczynają się schodzić moje owieczki.
Opowiesz mi coś więcej?
Widzisz, owieczki nie muszą się tak męczyć. Już niedługo pasterz sam do nich przyjdzie.
Jakiś czas później.
Ojcze Felicjanie, już jest.
Niech będzie pochwalony. A co to księdza do nas sprowadza? Szuka ksiądz kogoś?
Szczęść Boże.
Bóg zapłać.
A tak, Janina Kaw... Kawecka Janina. Mieszka tu taka?
Kawecka? Nie, nie sądzę. Tyle lat tu mieszkam, a o takiej nie słyszałam, proszę księdza.
A, nieważne.
No.
Sprawdzę na plebanii.
To ksiądz jest z naszej parafii?
Od niedawna.
A jakoś jeszcze nie widziałam księdza w kościele.
Przebywałem na leczeniu. Po powrocie z misji w Afryce.
To ksiądz był misjonarzem?
Tak, ale teraz muszę trochę popracować na rzecz parafii, dopóki nie dojdę do zdrowia. Wysoko pani wchodzi? Pomogę pani.
Nie, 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 nie ma potrzeby, naprawdę, niech się ksiądz nie fatyguje, dziękuję.
Żadna fatyga.
Ale mój Boże, no naprawdę.
Chciałbym, żeby mi pani pomogła. Mam tu listę osób, którą zrobiliśmy z księdzem proboszczem. Osób, które wymagają szczególnej troski z naszej parafii. No, wszyscy księża w trakcie kolędy zbierali informacje o tych w naszej parafii, którzy są chorzy, samotni i opuszczeni. Ale ja chyba źle zapisałem niektóre adresy. Może pani rozpozna, bo ja wciąż mało ich jeszcze znam.
Księże Felicjanie, szczęść Boże, już jest po drugiej i ksiądz powinien wziąć lekarstwa.
Pracujemy razem. Później wezmę, siostro. <laughs> Tu nawet nie miałbym czym popić. A ta pani zgodziła się nam pomóc.
Co też ksiądz? Wejdziemy do mnie, zrobię herbatę, a lekarstwa trzeba brać. Ksiądz jest jeszcze młody. Musi dbać o siebie. No chodźmy, chodźmy. Zapraszam, zapraszam.
Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy czyńcie.
Albowiem na tym polega prawo i prorocy. Ewangelia według świętego Mateusza.
Żeromskiego to jest ta równoległa ulica do tej, prawda?
Tak, tak, tu zaraz.
Siostra pamięta, że musimy zanieść jeszcze pieniądze panu Kaźmierczakowi.
Tak, tak.
Staruszek nie dostaje nawet emerytury. Żyje tylko z zasiłku. Rodzina się nim nie zajmuje. sto pięćdziesiąt złotych. Ile nam jeszcze zostało?
Dwieście.
No tak. Tylu potrzebujących. A musimy zajść jeszcze do schroniska brata Alberta. Mogłaby nam pani rozmienić dwieście złotych?
No tak chyba, chyba powinnam mieć.
Proszę bardzo.
Mam, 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 proszę bardzo. Proszę się.
O, dziękuję, dziękuję bardzo. Przepraszam, czy ja bym mogła skorzystać z toalety?
Oczywiście, bardzo proszę, tam, tam z przedpokoju.
Nie, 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 dziękuję, ja trafię.
Tu mam zdjęcia. To plac Świętego Marka.
Ale pięknie.
Tu znowu Bazylika Świętego Piotra.
Coś pięknego.
A tu zdjęcie z Ziemi Świętej.
Ale cudowności. I,
A tu takie tam z Afryki.
i, i, i to wszystko ksiądz sam zrobił?
A, lubię czasami sobie tak pstryknąć. No tak, ale na nas już czas. Było bardzo miło.
Mnie również, proszę księdza. Bardzo, bardzo.
Bóg zapłać za herbatkę i pomoc.
To ja dziękuję.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Bóg zapłać, dziękuję. Dziękuję. Bardzo się cieszę. Bardzo. O Boże, ksiądz zapomniał leków. No. Boże, a portfel? Pieniądze! Złodzieje! Bandyci! Złodzieje! Ukradli!
tysiąc osiemset złotych kosztowała ta niespodziewana wizyta osiemdziesięcioczteroletnią łodziankę. Czy to jest jedyna ofiara działalności tej pary oszustów?
Sprawcy najczęściej posługują się bardziej prozaicznymi legendami, występują jako przedstawiciele administracji, gazowni, miejscowego ośrodka zdrowia czy opieki społecznej. Tutaj rzeczywiście mieliśmy do czynienia z dość niekonwencjonalnym duetem. Mężczyzna w koloratce podający się za księdza, kobieta przedstawiająca się jako zakonnica. Powoływali się na miejscową parafię, wiedzieli, pod jakim wezwaniem jest ta parafia, co jeszcze bardziej uwiarygodniało, uwiarygodniało to fakt, że właśnie rzeczywiście reprezentują tą konkretną parafię.
Po sygnale od pokrzywdzonej o tym, że została z całą pewnością okradziona, bo już sprawdziliśmy, że takie osoby nie były delegowane przez ani miejscową parafię, ani żadną z łódzkich tutaj miejscowych parafii. Natychmiast weszliśmy w kontakt z Kościołem i tutaj już pewne działania prewencyjne, myślę, że zapobiegły innym tego typu przypadkom. Na terenie Śródmieścia nie odnotowaliśmy już kolejnego zdarzenia, gdzie oszuści podawaliby się właśnie za księdza czy za przedstawiciela Kościoła. Takie sytuacje zdarzają się na przykład w okresie przedświątecznym, kiedy rozprowadzany jest po domach opłatek wigilijny i wówczas w grudniu takich sytuacji mieliśmy kilka, kiedy ktoś podawał się za przedstawiciela miejscowej parafii, niekoniecznie akurat księdza. No, najczęściej ofiarami stają się osoby starsze, one dość...
No właśnie, tu trzeba apelować przede wszystkim do ich może dzieci, żeby ostrzegały tych starszych rodziców czy też dziadków, bo starsze osoby pewnie nie oglądają naszego programu, ukazuje się dość późno, a ostrzeżenia wysyłamy od ponad dwudziestu lat, no jak widać nie do końca skutecznie.
No ja myślę, że chociaż do części osób one trafiają i to już jest jakimś tam małym sukcesem. Staram się apelować i do wszystkich osób, które mają w rodzinie przecież takie osoby starsze, mieszkające w sąsiedztwie chociażby starsze. Także za pośrednictwem Kościoła, który skupia też wiele takich osób starszych, bazując na autorytecie Kościoła, staram się te osoby wyczulić.
Żegnając się z Państwem, liczę bardzo na Państwa obecność za tydzień, kiedy to powrócimy do zbrodni sprzed lat, której ofiarą była siedemnastoletnia Joanna Tomczak z Żagania.